Witam. Krótka recenzja kolejnego odświeżacza powietrza, tym razem firmy EMED Air Plus PA500. Teraz pracuję na maksymalnych obrotach. Gdy stoi na ziemi, no w pobliżu niego ciężko, można powiedzieć, że nie jest to idealnie cichy odświeżacz, ale gdy zmniejszymy, wiatrak już jest mniej słyszalny. I tak jest przy całkowitym wyłączeniu go. Filtr z tyłu, dodatkowo tu do celów tylko testowych założony na filtr powłoka jedna, wiatrak, filtr HEPA, powłoka węglowa. Teoretycznie filtr wytrzymuje około 2000 godzin ciągłej pracy. Testowo na filtr HEPA założyłem włókninę, by zobaczyć, jak w praktyce filtruje. I tak widać po kilkunastu dniach filtrowania, jakie są efekty. Białe części to są przyłożone włókniny, by go trzymać lepiej. Także faktycznie jest to dość zauważalne, że faktycznie coś on robi. W praktyce powietrze w domu 12 marca w ten sposób wyglądało. Test robiony dosłownie na odkurzaczu, rura zakładana i zasysanie przez 15 minut powietrza odkurzaczem. Taki efekt. Po używaniu odświeżacza tu była godzina pierwsza w nocy 12 i 14 też 12, czyli mniej więcej 12 godzin pracy filtra. Efekt troszeczkę lepsze powietrze w porównaniu z tym, co było przed użyciem. Pomieszczenie mniej więcej 16 m2, wysokość ponad 3 metry.